Zapraszam na G dwa A, gdzie znajdziecie gry w dobrych cenach. Link w opisie. Przy okazji dziękuję wszystkim aktywnym wspieraczom za wspieranie kanału. Pełna lista wyświetla się właśnie na ekranie. Dziękuję za pomoc. Dzięki. O cholercia, a to policja była, nie mechanik. <laughs> Ja myślałem, że to mechanik, a to policja. O nie, muszę im uciec, bo teraz to mi zapierdzielą to. Wczoraj siedemnasta trzydzieści Kernok dołącza do doju. Wczoraj dwudziesta pięćdziesiąt cztery połowa doju dostaje bana od administracji. Zbieg okoliczności? Ale myślę, że możemy wspólnie sobie obejrzeć shota z tego, z napadu. A miałem go gdzieś, nie wiem gdzie go miałem, ale no centralnie oglądałem, może mi ktoś na P W go wysłał. Ale nie wydaje mi się, bo nie mogę znaleźć. Miałem go na pewno. O, wysłał mi sam zainteresowany, zbanowany. No siema. Siema Freeze, dobry doj jesteś.
Zadzwonimy i on to zrobi.
O! A kto to Blanko?
O.
Patrzcie, patrzcie.
Umiem.
Ja umiesz otwierać?
Ekipa Różowe Auto, czyli Diana, prokurator generalny, wiezie, wiezie psychologów i dojów na napad.
Tak, zobacz.
No nie? Prokur- prokurator generalny, kurwa, wiezie ludzi na napad, czajcie to?
Ej no!
Połowa ludzi to są podstawieni zakładnicy.
Zakuj mnie.
W sensie nawet nie mają zwykłego
O nie, o nie, ona mnie celuje
Dobra, tylko zaraz broń ci zabiorę, czekaj.
zakładnika, tylko wszyscy są podstawieni.
Pam, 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 pam. Rób coś kasetę.
Celują do nich z broni legalnie nabytej na potrzeby pracy.
Zamierzamy. A potrafi ktoś? Właśnie.
O, z Newsa jeszcze jest ktoś, ten, clown.
Dobra, broń zabrana.
Clown z Newsa jest?
Klaun chciał robić.
Ta. To News też dobrze.
Masz...
Ej, już zrobiona, tylko policji nie ma.
Są wszyscy ludzie, którzy pracują w pracach legalnych, tak mi się wydaje przynajmniej.
A już nie ma.
Psychologowie, dojowie, newsowie. I kurwa oni robią napad.
Sklepu weź, sklepu.
No to nawet mi się nie chce tego oglądać, bo to szesnaście minut trwa, no nie?
A jadę forza do zakładnika.
A ja tak, żebyście mieli obraz sytuacji.
To jak jadą, to zakuj.
Ciekawy.
E, nie jadą właśnie.
O, Diana!
No to jest zgłoszenie w...
Jadą, nie jadą.
Ej, a może po Blankowa zadzwonimy i on to zrobi.
A, oni sami na siebie wysłali zgłoszenie, że napad trwa.
O!
Bo nikt z nich nie umie zrobić napadu, więc sami na
O, taki jeden od...
No dawaj, dzwoń po niego!
siebie na policję napisali napad.
Ale będzie miał zakładników?
Co? Wysłać zgłoszenie na policję?
No halo Madi.
Wysłać zgłoszenie na policję.
Madi, potrzebujemy newsa, bo robimy napad na sklep.
Serio, nie wiem. Obudziłem się, jedziemy na napad, jedziemy na napad. Ja mówię, dobra, to mnie weźcie.
Tutaj przy Clinton
Przy
Zadzwonił jeszcze do,
Avenue.
Galaksji, przy Galaksji.
do, do reporterki, żeby przyjechała zrobić reportaż, bo oni robią napad na sklep.
Przy, przy Galaxy. Tutaj blisko Pacyfika.
Ciekawe, kiedy policja przyjedzie. Jak na razie to nie ma policji.
Na co?
Ja pitole.
Ten.
Pamiętajcie.
Przyjechały newsy, policji nadal nie ma. No i co? Będzie ta policja?
Może pan nam pomóc, a nie się patrzeć, no celują do nas.
O, do mnie celują trzy osoby.
A, jest policja.
No i gdzie pan odjeżdża? No aha, dobra.
A, po prostu wybiegli, jak przyjechała policja. One na serio ze mną chciały napad robić. Mówiłem wam od razu. Mówiłem wam od razu, że one naprawdę chcą zrobić napad. Ja już byłem wtedy zażenowany, że mnie prokurator generalny ciągnie na napad. I ja odmówiłem. I później jak na live'ie skrytykowałem je, że co to kurwa za pajacera. I na Discordzie też napisałem na ogólnym, że pajacera w tym, w tej prokuratorze, że tak, generator, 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 tak, generator, prokurator generalny zaprasza mnie na napad i mówię, że to jest troszkę, troszkę śmieszne, no nie? I zaraz na drugi dzień nagle, o, to były tylko żarty, a my żartowałyśmy, no nie? Ta, no i no i chuj, i dostali bana na dwa tygodnie i wcale się nie dziwię, że się admini wkurwili. Bo moim zdaniem, no, No są jakieś granice, nie? Są jakieś granice. No. W sensie, no... Kurwa. Na chuj idziesz do doju? Na chuj idziesz do doju, jak masz zamiar odgrywać takie coś, nie? Że niby jesteś prokuratorem, jak ktoś chce sprawę otworzyć, to mówisz, że nie masz czasu, bo, bo coś tam, a kurwa w, w godzinach pracy yy, na służbie se zapierdalasz na napady, nie? Ze, z bandą swoich ziomków, żeby se jaja porobić, no nie? Generator prokuralny, ta. Generator prokuralny. Po co to było, Romaniak? No jak to po co? Z nudów, żeby się kurwa pobawić, bo im się nudzi, nie mają pomysłu na swoje postaci. Nie mają pomysłu na swoje postaci, dołączyli do frakcji, której yy, niekoniecznie rozumieją, yy, nie wiedzą, co mają tam w środku robić. Jak dostają sprawę, to kurwa robią tylko problemy zamiast tą sprawę założyć. Aż w końcu yy, odjebało im i se poszli zrobić napad, no nie? Ja wam jeszcze przy okazji opowiem, bo też się działy niezłe akcje jeszcze zanim dostali napad, nie? One się jeszcze tłumaczyły, jak Freeze powiedział, że one to wcześniej planowały, że to nieprawda i te, ale przecież same to by proponowały ten napad i mówiły, jakby wcześniej miały to zaplanowane. Tak, mówiły mi przecież, że chciały zrobić napad i że wcześniej też robiły jakieś te odpały, no nie? Yy, a co chciałem powiedzieć? Miała być moja sprawa, no nie? Cała ta. Wiecie, ile zaczęli kombinować w tym doju, żeby tej sprawy nie było? W ogóle była taka żenująca akcja, że to się w głowie nie mieści. Mój adwokat przez Discorda od sędziego, który nie prowadzi tej sprawy, ale który jest bardzo zainteresowany, dostał informację taką, że moja sprawa przeciwko policji jest niedorzeczna i y, oni już po samej powtórce z, y, z perspektywy policji uznają, że ta sprawa w ogóle nie powinna się odbyć i oni odrzucają wniosek, no nie? Odrzucają wniosek o, o wszczęcie tej sprawy, no nie? I co najlepsze, chcieli jeszcze dać mi mandat sto tysięcy dolarów w grze za to, że bezpodstawnie zwołuje sąd. Bo ja się uparłem, że ta sprawa ma się odbyć, no nie? Najpierw coś tam kombinowali, że w sumie może się odbyć, ale dopiero piętnastego. Ja mówię piętnastego, to was popierdzieliło, przecież nie będę tydzień czekał na sprawę. No i w końcu powiedziałem, spotykamy się w poniedziałek o dwudziestej. Tam trzem osobom też pasowało, mi pasowało, tylko nie pasowało chyba sędziemu. I mówię, spotykamy się w poniedziałek o dwudziestej, któremu adwokatowi pasuje, to tego weźcie, któremu sędziemu, sędziemu pasuje, to tego weźcie i robimy tą sprawę w poniedziałek o dwudziestej. No przecież gracie codziennie, w czym problem, nie? No to oni się wkurwili i powiedzieli, dobra, możesz przyjść w poniedziałek na dwudziestą, ale dostaniesz sto tysięcy mandatu za bezpodstawne wzywanie sądu, nie? Czyli mają czas, żeby przyjść i dać mi mandat, ale nie mają czasu, żeby przyjść i zrobić sprawę, no nie? No dla mnie to nie wiem, no po chuj w ogóle poszli do tej tej. Po chuj poszli do, do tej frakcji, jeżeli nie mają ochoty odgrywać spraw sądowych, nie? Że to jest jedyna rzecz, którą oni mają robić, nie? I co? I teraz jeszcze Mike Rolu odszedł z policji i poszedł do doju, bo przecież wiadomo, że jego, spotka- jego postać się spotykała z prokurator generalną, z tą Dianą i pewnie dlatego się przeniósł. Teraz <laughs> Diana ma bana na czternaście dni, już nie jest prokuratorem generalnym, No generalnie syf jak chuj w tym doju, nie wiem, co tam się stało. Nie wiem, jak do tego doszło, ale masakra, nie? Prowadzenie tej całej sprawy to w ogóle pepega. W sensie, dla mnie to był fajny wątek I C, no nie? Spoko wątek I C, nic wielkiego się nikomu nie stało, w sensie tylko ja poszedłem do więzienia, ale uważam, że policja nie powinna tak strzelać do ludzi. Nigdy. Moim zdaniem to jest must win totalny. Nie chciałem tego robić O C na zasadzie, o, napiszę do adminów, niech im zwrócą uwagę, tylko powiedziałem, a odegramy sobie to I C jako sprawę, że niby bezpodstawnie otworzyli ogień i tak dalej, i tak dalej, nie? I wszyscy się nakręcali, wszystko było fajnie, dopóki nie doszło do doju, że oni muszą prowadzić sprawę. Jak oni się dowiedzieli, że muszą prowadzić sprawę, to nagle y, sąd, sąd nie ma czasu, y, prawnik nie ma czasu, prokurator nie ma czasu, kurwa nikt nie ma czasu. <laughs> I koniec końców ta sprawa się nie, nie, nie odbędzie. W ogóle, w ogóle nie będzie sprawy żadnej, bo ja, no nie chce mi się, nie? Teraz y, zbanowali sędziego, który miał sprowadzić sprawę, zbanowali prokuratorkę, która miała też w tej sprawie stawiać zarzuty i mój prawnik dostał informację, że sprawa będzie dopiero wtedy, kiedy zatrudnią z powrotem ludzi. A i co jeszcze? Ten mój adwokat został promowany na, na prokuratora generalnego i on już nie jest adwokatem, on teraz jest prokuratorem generalnym. Nie, czy sędzią? Nie, sędzią, nie prokuratorem, on jest sędzią. Nie jest adwokatem, bo jest sędzią, bo wszystkich sędziów zbanowali i żadnego sędziego nie zostało, więc zrobili z tego mojego adwokata, zrobili sędziego. I on jest jedynym sędzią na serwerze, dlatego on mojej sprawy nie może prowadzić, bo on był stroną pozywającą, więc nie może rozstrzygać tej sprawy, skoro on wszczął pozew w moim imieniu, więc jakby nasza sprawa i tak jest zablokowana do momentu, aż zatrudnią jakiegoś sędziego i jakiegoś adwokata, bo po pierwsze, nowy adwokat musi przejąć moją sprawę jako mój obrońca, po drugie, nowy sędzia musi przejąć w ogóle sprawę, bo ten sędzia, który teraz jest, jest zamieszany w roli mojego e, obrońcy i, i nie może, nie? Więc, a, i Lolix został prokuratorem generalnym, co w ogóle mnie rozwaliło, nie? Masakra, nie? Masakra. Masakra. I teraz tak, jedyneczka, jedyneczka. Ona i tak jest mocno stuningowana. Okej, siły hamowania zmieniam. Obroty wezmę na wyższe, to wezmę na wyższe. Przełożenie mocy. Spróbujemy na zmiana napędu na cztery koła. Zapisz. O, nie leje się. A przełożenie mocy dałem na czwórkę. No jest duża różnica. Tu podkręciłem bardzo dużo i się nie leje. Dobra. Taksówka sto osiemdziesiąt jechała. Już widzę, że przyspiesza dużo lepiej. <laughs> Dużo, dużo lepiej przyspiesza. Na autostradę lepiej wyjadę, bo mi prawko zabiorą. O nie! Ten o sto pięćdziesiąt euro! Co?
Co? sześćset siedemdziesiąt złotych. Ten co dojebał, skubany.
Ten zero zero sto pięćdziesiąt euro.
Wow. Czad spam G G dla tego pana. Ten co rozpierdzielił. No dzisiaj i tak dużo się działo, jeżeli chodzi o donate, ale to co teraz Teno zrobił, to... O nie. Skubany. Skubaniutki. sześćset siedemdziesiąt złotych w pojedynczym donejcie. Czad spam srogie G G dla tego pana. Ja pierdzielę. Co on tutaj zrobił? <laughs> O w mordę. Wow, wow, dziękuję. <laughs> Bardzo pięknie dziękuję za tego grubego donata. Ojej, ja się zatrzymam tutaj. <laughs> Ten co zrobił. Ojej, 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 oj. sześćset siedemdziesiąt złotych. <laughs> Dawno mnie nie było. A tam dawno cię nie było. Wpadasz czasem, no. <laughs> Wpadasz czasem.
Wszystko dobrze, proszę pana?
Halo?
Pan uchyli szybkę.
Co się stało?
Proszę pana,
Halo? Co tam?
nie za szybko tej, na tej autostradzie?
Czy ja stoję w miejscu?
A wcześniej, jak pan wjeżdżał na autostradę.
Co? Nie no, pani droga, przecież te taksówki jadą sto sześćdziesiąt na godzinę.
Mhm, no to i tak za szybko na autostradzie.
Oj, tyle. Wie pani jak jest, w pracy czasem gonią, cholera. Mój szef, mój szef to jest taki skurczybyk, że on mi mówi, ej Jeff.
Dobrze, do widzenia.
Elo, przegadane. <laughs> dwieście pięćdziesiąt jechałem z górki, ja pierdolę. Wow. Oj, tenu, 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 coś tu dzisiaj zrobił. Tysiąc plynów wpadło, wow. Wow. Wow, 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 wow. No nie wiem, ja bym zrobił tak, żebym jeszcze... Hamulce to niech będą sobie, nie? Ale ja bym jeszcze podkręcił delikatnie turbo, tak minimalnie. O, już się leje. O nie, nie przestało się lać. O nie, a ja podkręciłem. Znowu się nie przestało lać. O, teraz się przestało lać i wróciło do tego, co było. Czy już niewiele więcej tutaj podkręcę, wychodzi na to. A jakbym wywalił z hamowania tak z połowy na przykład i dał jeden do turbu? Działa. Ej, działa. Wywaliłem, wywaliłem hamowanie, a dałem do turbu. Tam jeszcze jeden. Też działa. Wow. Dobra, jadę na stację, żeby nie ryzykować za bardzo. Ale można z hamowania sobie odpuścić, a mieć więcej, większą prędkość. Turbeczko. Jo pitole. Ja pitole, do dwustu to jest easy teraz. <laughs> Jak to pędzi?
Taksi na miejscu.
O, dzień dobry! Kurde, podrzuci mi pan do miasta, bo ktoś mi auto zakosił.
Siadaj, pan, siadaj.
Dobra, lecę.
Najszybsza taksówka w mieście, dzień dobry.
Kurde. Taka szybka?
Ta, najszybsza w mieście, poważnie. Tylko muszę zatankować, wie pan, bo trochę mi paliwa uciekło, jak tu jechałem pod pana. Co jakby pan mógł wysiąść na chwileńkę, to ja sobie zatankuję w tym czasie.
Dobra. Kurde, bo ktoś mi auto zakosił spod sklepu z narzędziami.
Nie no, nie będzie dwieście siedemdziesiąt, uspokójcie się. Nie będę patrzył pod osiem, uspokójkę. O, nawet nie ma tak źle z tym paliwkiem. Powiem panu.
A dużo pali taka taksi?
No, sporo, sporo pali, no. O, cholera, nie chcę odpalić coś, momencik. O, już wszystko mam gotowe. To gdzie jedziemy?
No, byle gdzie do miasta, bo wie pan, trzeba się jakoś dostać.
Tak bliżej centrum?
No, może być bliżej centrum.
Dobra, dobra, pan zapnie pasy, żeby pan mi nie wypadł po drodze.
Ta, już zapięte.
To jest naprawdę najszybsza taksówka w mieście. No scam.
Kurde, tutaj tak z tyłu za bardzo licznika nie widzę, ale czuję już, że mocno.
Ta, jest moc, jest moc. <laughs> Kurwa, to policja by mnie nie dogoniła, jakby nawet chciała na tym zwykłym <laughs> radiolku.
I co, i pan tak cały dzień jeździ tą taksówką, czy...
Ta, Taxi Jeff, Taxi Jeff, polecam się.
Kurde, to ja będę musiał chyba numerek wziąć, jak taka szybka ta taksówka, co?
dwieście czterdzieści. dziewięć pięć pięć dziewięć siedem trzy chyba, zaraz sprawdzę jeszcze dla pana. Kurwa, dwieście czterdzieści. O mordę. No niezła taksa na flotówce to pewnie z trzysta zrobi. No nie, dwieście pięćdziesiąt trzy to jest chyba max, dwieście sześćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt. Ale na wlocie to się nie liczy, nie? Kurwa. Co? O, zacząłem hamować już. Y, tutaj czy gdzieś bardziej w centrum? Halo? Nie zasłał pan tam z tyłu? Wszystko jest ok?
O, halo, halo.
Tak?
No, może być tutaj.
Y, trzysta dolarów będzie.
Kurde, a można ten w takich innych trochę?
Przelewem można. Mhm.
O, no to przelewem też można.
No, numer konta dwanaście.
Dobra.
Co te taksi? Co te taksi? No. O, i super, przyszedł, dziękuję.
Proszę bardzo.
Polecam się, tylko panu jeszcze ten numer sprawdzę. dziewięć pięć pięć dziewięć siedem trzy, Taxi Jeff.
Dobrze, to sobie zapamiętam i już zapisuję.
O, tam naklejka jest na szybie jakby coś. Yy, polecam się, do widzenia. Trzeba po mieście się jeszcze bujnąć trochę, zobaczyć jak się rozpędzi.
O kurwa. No, no dobra, na tym hamowaniu to jest naprawdę chujowo. Tak mega chujowo wam powiem. <laughs> Ja hamuję, a se jedzie. O nie. No. dwieście trzydzieści, jo. <laughs> Ja pierdzielę, ta taksówka jest szalona. <laughs> O cholera, hamuję, hamuję, hamuję. <laughs> Dobra, to eksperymentów ciąg dalszy. Uj, leje się. Leje się, leje się. Przestało się lać. O jeden do góry poszło. Dobra, ja zrobię jeszcze coś takiego. Rozłożenie hamulców. Czy to coś zmienia? Przód, tył. Czy to mi da dodatkowe możliwości? Daje. <laughs> No dobra, czyli wszystkie hamulce mam na tył, wychodzi na to. Nie no, bez jaj, to nie powinno chyba... Och, chyba będzie mega chujowo hamować teraz. O nie. No dobra, ale jest prawie na maksa wszystko. Te przełożenie mocy. A, to jest coś takiego, no dobra. Dobra, jedziemy. Teraz nie ma hamowania, niczego nie ma. O nie, tylko nie pod słońce. Tylko nie pod słońce. O kurde. <laughs> O nie. No to jest auto, które nie nadaje się do zatrzymywania, powiem wam. Tak. Delikatne zmniejszenie prędkości, owszem, ale zatrzymanie się to już będzie problem pewnie dla tego auta. O cholera. Ja <laughs> cały czas nogę na hamulcu trzymam. <laughs> O nie. O w mordę. Te przełożenie mocy może da. Nie no, ale teraz to już zapierdziela jak porąbane, nie? No, jak porąbane. Tylko że nic nie hamuje. Ojojoj. No, ale to jest naprawdę mega różnica. Tylko że w ogóle nie ma szans, żeby to zatrzymać jakoś sensownie. No, dwieście sześćdziesiąt. dwieście sześćdziesiąt. O kurde. <laughs> Ojojoj. <laughs> Jak hamuje, ja pierdzielę. Jakby w ogóle nie miało hamulców. Ciekawe, czy na spacji tak samo. O, pewnie tak, w sumie. No, nie wiem, musiałbym się mocno rozpędzić, ale czuję, że to będzie to samo. No praktycznie się nie da zatrzymać, nie? Praktycznie jest nie do zatrzymania w tej chwili. No. Dobra. Zmiana napędu tył przód. Ja bym zrobił tak, tu bym zjechał mocno, tu bym zjechał mocno i dałbym tu piątkę. Leje się. Jeszcze. Leje, nie leje, ok. Dobra, zobaczymy przełożenie mocy na piątkę i pozostałe na jakieś osiemdziesiąt procent, czy to dużo zmieni, czy nie.
Bo może być tak, że to przełożenie mocy to jest najważniejsza kwestia. A nie wiadomo tego, nie wiadomo. No jedzie nieźle, nie? Już czuję, że jedzie nieźle. Bez hamulca, ale jedzie. Może się okazać, że to są bardzo podobne wartości i to już niewiele da. No i chyba tak jest, że nie zmieniło się bardzo dużo. Nadal jedzie dwieście sześćdziesiąt. O nie, dwieście siedemdziesiąt. O nie. <laughs> O nie. No dobra. No dobra. O kurwa. O nie, zapomniałem, że nie ma hamulcy. O! No tak. To bez hamulcy to... O nie. O, to nawet z takiej prędkości się nie zatrzymasz. Nie ma szans. Trzeba popracować nad tymi, nad hamulcami troszkę. No, w tej chwili to jest... <clears throat> Zmieniło się nawet sporo, no. Troszkę się zmieniło, tak. Napęd dam na tył, a dam sobie siłę hamowania. Czy to tak działa? O, to tak działa, okej. No dobra. Zobaczymy, ile teraz pojedzie. No, na pewno będzie mielił kołem bardziej, ale przynajmniej będę miał hamulce. Pewnie będzie bardziej się ślizgało na zakrętach. No i chyba tak nie przyspiesza jak na czterech. Tu są te hopki i one tak przyspieszają mocno. No dobra, zmiana napędu zmieniła też dużo, jeżeli chodzi o przyspieszenie. No ale teraz mam hamulce normalnie, nie? No. I nadal zapierdziela srogo, bym powiedział, nie? Naprawdę srogo. Ze stu osiemdziesięciu na dwieście osiemdziesiąt, no. Ale ile się trzeba gimnastykować. W sensie jak będę znał schematy, to już będzie z górki, nie? Ale jak się nie znasz, to trzeba. <laughs> Pojebany. Ciekawe, czy tylko taksówki tak się da podkręcić. Muszę wziąć jakieś auto po prostu z ulicy, nie taksówkę i zobaczyć, czy to tam też działa, bo na pewno z taksówką jest tak, że ona ma bardzo dobre handlingi, no nie? I może to jest to. A z hamowaniem, no dużo lepiej. Nie jest dobrze, ale dużo lepiej jest na pewno. No, jest dużo, dużo, dużo lepiej. Zobaczymy, ile mamy zapasu jeszcze, bo moim zdaniem hamulce jak były tutaj, to już były bardzo dobre. Ja bym dał to tutaj i to tutaj. Nie leje się. <laughs> No, to bym jeszcze podkręcił. Leje się. Jeden w dół. Nadal się leje. Więc tego już bardziej nie podkręcę. Dobra, teraz się już nie leje. Okej. Dobra, to jest już taki max max. To już jest absolutny must, jeżeli chodzi o osiągi i jakieś minimalne hamulce, które powinny wystarczyć, nie? Choć to wiemy się przy hamowaniu, czy wystarczy. <laughs> To jest potwór, a nie taksówka, no trochę da. Trochę da.
Nie, myślę, że te trzysta tutaj wpada, bo są te bumpy tutaj takie delikatne. Podbija trochę taksówkę i ona się tak rozpędza z tyłka. Ale na prostej drodze ładnej to tyle nie pojedzie. No tutaj się tak rozpędza. No do dwustu dziewięćdziesięciu. Coś takiego. I sprawdzamy hamulce. No są wystarczająco, żeby się wyhamować i wejść w zakręt, nie? Ale na pewno nie, żeby się zatrzymać. To na pewno nie. Tylko że taksówką napadu nie zrobisz, no nie? Bo taksówka to jest legalna praca. Z nią trzeba schować, ukraść trzeba jakieś kozak auto i sprawdzić na tym kozak aucie, czy da się wyśrubować mocno. Na pewno przełożenie mocy robi robotę. To śmieciarkę. <laughs> Nie no, proszę o spokój. No to nie jest sensowne auto, ale będzie dobre do szukania sensownego auta. Dobra, walimy mu podobne ustawienia jak w taksie. Tylko, tak jak mówił Adrian, w tych sportowych się niewiele da zrobić. O, on ma turbo podkręcone. No i przełożenie mocy już miał na piątkę. No, więc tu już jest lipa. Troszeczkę. Może coś takiego? Leje się. No, już się nie leje. No myślę, że tyle to jest maksymalnie, jeżeli chodzi o... On i tak przełożenie mocy miał już na piątkę. Więc tu chyba niewiele się zmieni. To jest po prostu szybkie auto. Więc to cztery na cztery w tym aucie akurat zrobiło kozak różnicę. Mega. Ale ja bym jeszcze powalczył z tym. Jeszcze bym zrobił coś takiego, że utnę hamulców. Obroty niczego nie dają? No nie wiem, czy niczego. Wezmę je na minimum w takim razie i zobaczymy, czy niczego nie dają, ok? Nie leje się. Robimy obroty na zero. Skoro uważa, że nic nie dają. Zobaczymy. No, nie widzę różnicy. <laughs> Może być tak, że obroty niewiele dają. Mechanik se jedzie. Elo, mechaniku. <laughs> Zostawia. Kurwa, co to za auto jedzie? Co to za auto? Dzwoń do Udryna. Co to za fura, gościu? No i bez kitu obroty nic nie dają praktycznie. Oj, oj, oj. Jak dobrze, że ja testuję ten skrypt. dwieście pięćdziesiąt. Easy. Ale hamowania teraz nie ma. O cholercia. A to policja była, nie mechanik. <laughs> Ja myślałem, że to mechanik, a to policja. O nie, muszę im uciec, bo teraz to mi zapierdzielą to. No. Nie no, nie będę uciekał. Dostanę mandat i tyle. Chyba że mi zabierze prawo jazdy. To wtedy lipa, nie?
Kierowca zgasi silnik.
Ej, zgaszony już, zgaszony! O cholera, nie widzę munduru.
Dobry panie kierowco. Mój numer znaki czterysta trzysta Trooper Horchoro. Czy znany jest panu powód zatrzymania?
I ta, domyślam się, że za trochę za szybko wjechałem do miasta tutaj, ale nie zdążyłem wyhamować w ogóle.
Panie kierowco, zapierdalałeś pan jak nie wiem co.
Bo znalazłem takie auto w ogóle, otwarte i, i stoi popierdzielone jakieś w ogóle i mówię, wezmę go na autostradę na odludzie, sprawdzę co, co się z nim stało.
<laughs> Gdzie pan znalazł takie auto otwarte?
I sam pan widzi, jakieś powalone jest. Nie wiem, czy to nie trzeba oddać na policję, czy coś, bo jest jakieś dziwne.
No już. Ewidentnie. Dobrze, panie kierowco, zaproszę pana y, z dokumentami pod maskę radiowozu.
Dobra, dobra. No bo ja normalnie to jestem taksówkarzem, no nie?
No.
Yy, ale teraz mam wolne.
I mówi pan, że znalazł pan otwarty samochód.
Ta, u nas na parkingu stało, no.
W firmie?
Jak kończyłem służbę, to mówię pewnie jednego z chłopaków, to se pożyczę, a oni nie będą źli na pewno.
Mhm.
O, tu mój dowodzik. Jeffrey Kowalski, taksówkarz.
Jeffrey Kowal. No panie Jeffrey, A O C gdzie jest?
Mhm.
Pan taksówkarz?
O cholera, a bo jeszcze nie zdążyłem zarobić nawet na T O C.
No.
Ale mogę kupić od razu, jak tylko zarobię. Nie, nie będę miał za kradzież, spokojnie.
Hmm, panie Jeffrey, pan, pan długo już pracuje na tej taksówce?
No, pff, no nie, nie specjalnie długo. A czemu pan pyta?
Nie, no tak z ciekawości pytam, no bo pan O C sobie nie wyrobił. I tak się pytam z ciekawości.
I wie pan co? Nie, nie zdążę jeszcze zarobić, bo y, jak się chce pracować w taksie, to tak, dziesięć tysięcy prawo jazdy, y, siedem i pół tysiąca u psychologa i pięć tysięcy jeszcze trzeba zapłacić za taksówkę.
No. No.
To jest w sumie dwadzieścia dwa i pół tysiąca, no całkiem sporo jak dla nowej osoby w mieście.
No to prawda, to prawda. No i O C jeszcze, żeby się policja nie dopieprzała, nie?
No. O C jeszcze jakby to na ostatnią chwilę zostawiłem, bo tamte były wymagane, żebym w ogóle zaczął pracę, bo szefu nie da y, kupić taksy, dopóki się nie zrobi tego psychologa i prawka.
Mhm. Mhm.
No a na O C to wcale nie patrzy, także. Y, ja powiem nawet sprawnie, taki mi się trafił w miarę rozgarnięty facet, nie pytał mnie o jakieś dziwne rzeczy, tylko tak, a takie pierdoły w sumie.
Jak tam u psychologa poszło?
Pogadaliśmy ile, pięć minut może i mówi, że, że luz, że na taksę to sobie mogę iść, no.
Mhm. <laughs> Rozumiem.
Ta.
Panie Jeffrey, pan tak nie zapierdalasz i będzie gitara, dobra?
Mhm. Da, no tak jak mówię, to jest jakaś anomalia to auto i byłem sam zaskoczony, że ona tak jedzie w ogóle.
Ja to ledwo moim raptorkiem ukochanym dogoniłem, a to też zapieprza.
Ja myślałem, że to mechanicy, bo tak bez oklein jesteście.
No, no właśnie tak pięknie się tutaj uformowałem, ukameleonowałem, nie?
A.
Po to właśnie, żeby taki pan Jeffrey się dał złapać.
To ile pan jechał tym Raptorem?
dwieście pięćdziesiąt za panem.
Nie, co? Nie, to ja nie jechałem na pewno dwieście pięćdziesiąt.
No, nadganiałem, nie?
A, nadganiał pan. A, no to luz.
No ta, na, na, na radarze było sto siedemdziesiąt osiem, ale już pan wyhamowałeś w mieście.
A.
No. Dobra, oddaję dokumenty, będzie free.
E, chyba. O, dziękuję, dziękuję.
Nie, tutaj autostrada jeszcze, jeszcze, ale tam już jak jest stacja, to tam już jest miasto, to tam tak tyle nie, tyle nie.
Dobra, to ja jadę się przespać w takim razie, bo coś mi oczy szczypią.
Dobra. Dobra, okej. To dobrej nocki.
To, to dziękuję za upomnienie, bardzo wdzięczny jestem, bo ja biedny chłopak jestem.
Proszę.
Do widzenia.
Pan ocesę, ocesę pan wykup jeszcze.
Dora, kupię. O, im się zamkło, no.
O i otwarte było i już zamknięte.
Jest otwarty, klucze mam. <laughs> Dobrze, że się zatrzymałem, kurwa, bo bym miał pościg, poszukiwanie i tak dalej, a tak to luz. Patrzcie, jak to zapierdziela.